Y M C A. Nigdy nie lubiłem tej piosenki, jest śmieszna. Taka, no ale dobra, słuchajcie, ostatnio widziałem, jak Candace Owens, to jest taka czarna działaczka, która zachęca do głosowania na Trumpa i tą kampanię, żeby przekonać Afroamerykanów w Stanach do głosowania na Trumpa, nazywała, nazwała Blexit. Czyli tak jak jest Brexit, to tu jest od Black, od, żeby przekonać Blacksów, żeby głosowali na Trumpa. I tak ta, ta Candace Owens, ja myślałem, że to taka sympatyczna kobietka, sympatyczna osoba. Okazuje się, że jednak ma też w czubie, jak wszyscy Trumpowcy. Ostatnio powiedziała, że, cytuję, to nie jest przypadek, że Zełenski jest gejem, że Macron jest gejem, że Obama jest gejem, <laughs> że ktoś tam jeszcze jest gejem. Mogłaby jeszcze powiedzieć, że Bill Clinton był gejem. To ciekawe, co on z tymi wszystkimi babami robił, ale dobra. Prawactwo w Stanach wierzy, że na przykład jest taka sytuacja, że na przykład żona Obamy, Michelle, jest tak naprawdę facetem. Dlatego, że jest taka umięśniona i, i taka postawna, to się przypisuje, że ona jest facetem albo była kiedyś facetem, więc w sumie Obama jest gej, <laughs> gejem czy coś. Oni naprawdę wierzą w takie rzeczy, przynajmniej tak wydaje się, że wierzą. I, i ja się zastanawiam, zastanawiałem, skąd się to może wzia- wziąć. I ja myślę, że tutaj dwie rzeczy grają rolę. Jedna jest prosta, druga trochę bardziej skomplikowana. Pierwsza rzecz to jest zachowanie. Liberałowie zachowują się troszeczkę inaczej niż konserwatyści. Na przykład jest coś takiego jak, na przykład my mówimy, potrafimy na przykład powiedzieć całkowicie, przy, całkowicie przywitać się po polsku, w literackim polskim. Czyli witaj Michale, witaj Kamilu, U, witaj, witaj Dawidzie, tak? A nie, że siemka Dawid, siemka Michał, siemka Kamil, tak? My jesteśmy w stanie użyć wołacza na przykład. Witaj Kamilu, cześć Michale, a nie <laughs> cześć Michał, cześć Kamil. I już to brzmi dla niektórych <laughs> gejowsko, tak? To, że facet, że facet umie się wysłowić. W wielu środowiskach jest coś takiego, że uważa się, że kobieta, wiadomo, powinna się umieć wysłowić, ale facet to już nie musi. Nawet lepiej by było, żeby nie, żeby był taki <laughs> Fajne, ale było fajne. No, fajne, fajne, kurwa. No, fajne było, nie? Fajne. Tak byśmy tam mieli, był wypas, normalnie full wypas było. Zajeb, zajebiozo, zajebiaszczo było, kurwa, siemańsko, siemięsko, tutaj dziad, dziadek Flykek, coś tam, grabulcia, fitulcia, dziubcia, fupcia. I im się wydaje, że jak ktoś tego nie robi, tych wszystkich tańców godowych, e, takich trepów, czyli <laughs> żółwik, dziumbik, pumpik, pumpik, to czy tam przybij pionę, masz dziesione, czy coś takiego, i inne takie pierdoły, to one się zmieniają co dwa lata, jest cały inny zestaw tych gówien. To, to wtedy no na pewno edał, nie? No bo jak, nie czai takiej bazy, że to jest coś, to, co powinno z hormonów męskich, prawda, się, no. Druga rzecz to jest to, że właśnie prawidłowo po polsku mówimy. Trzecie to jest to, że mm, trzecie to jest to, że nie pasjonujemy się siłą jako siłą, bo na przykład uważamy, że powinna być tolerancja, nie? A oni mają coś takiego, że to właśnie brutalistycznie, tak mówimy, bo jak nie jest brutalistycznie, to pewnie nie dały, nie? To jest to. I jeszcze jedna cecha zachowania jest taka, co pewnie im przywodzi na myśl, że wszyscy liberałowie, czy w ogóle lewica też są edałami. To jest chyba to, że jest to, że my na przykład potrafimy sobie robić jaja z tradycyjnie męskich ról. To, to, to co ja przed chwilą zrobiłem, że nie, no kurwa, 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 fajny prezydent ten Karol, nie? Też taki kurwa, kurwa, snus, nie? No, a, a tamten Trzaskowski to właśnie ten Trzaskowski coś tam mówi, ale ja naprawdę mówię, <laughs> tak mówię, jak wysoko powiedział. No i to jest to i, i jeszcze to, że, że jeszcze jest to, że my na przykład czujemy się wystarczająco męsko, żeby na przykład się wygłupiać. Na, na przykład największą odwagę cywilną, największą odwagę militarną, no to mają żołnierze, przynajmniej tak powinno być, chociaż różnie to bywa. Natomiast największą odwagę cywilną mają chyba aktorzy, bo aktorzy muszą czasami grać rolę kogoś, kto, kim nie są absolutnie. Na przykład faceci przebrać się za babę na przykład, nie? Że nie wiem, że jest Monty Pythonowcy na przykład się przebra- przebierali za babę. Ja też się czasem przebierałem za babę do mojego teatru i też jestem aktorem amatorem. No i słuchajcie, ja nie, nie czuję się mniej męski tylko dlatego, że na przykład powiem, droga koleżanko, no weźmy tutaj peruka, tak, i, i ten, co ty powiesz, że jest ciocio klucio, to takie może dziwne rzeczy tutaj były, co powiem ci, droga przyjaciółko, że dzisiaj... I mówić falsetem, ja się nie czuję mniej męsko, a natomiast dla nich to by było pewnie nie do przejścia, żeby na chwilę odejść od piweko, browarek, kurwa, jak nie ma browarka, nie mamy browaru, ale jest taka różowa oranżatka. O nie, nie, chyba ktoś mi ukradł jaja. Różowej oranżatki nie wypiję, bo to tak jakby mi odcięli jaja. Musi być browarek, kurwa. I tak dalej. Sam, sam mam pewne samcze zachowanie, jeżeli chodzi o browarka, bo na przykład nie cierpię piw kraftowych, bo moim zdaniem smakują jak bagno. Nie, nie, ale to, to teraz jest, weszło, powoli wchodzi do kanonu browarka, że to jest tak samo męskie jak lager, czyli jak zwykłe piwo, które smakuje jak piwo, a nie jak błoto, czy pils, czy lager. Natomiast co nie wyszło jeszcze do kanonu piwerka, to jest to jest to, to jest to, co dziewczyny robią, że zawsze soczek malinowy sobie tam wleją do tego piwerka i tak dalej, nie? No więc to nie, to, to, to nie, to, to, to rzeczywiście tego nie lubię też, ale generalnie rzecz biorąc, to nie musi tak być, że trzeba tak stereotypowo, stereotypowo, pizza, piwko i kurwa, bo inaczej się źle czuję, nie? A jak mam zjeść sałatkę i popić kawuśką, to się czuję, jakby mi ktoś jaja uciął. Tak niektórzy mają, nie? Więc to jedna rzecz to jest zachowanie i chyba opisałem te najważniejsze różnice, tak? Czyli brak fascynacji przemocą. Ja na przykład uważam, że z ludźmi, którzy chcą zostać zawodowymi żołnierzami, to nie jest tak do końca normalne, żeby zostać zawodowym żołnierzem. To są często ludzie, którzy nie mieli co zrobić ze sobą w życiu na przykład, a w Polsce jest jakiś taki kult, że o, żołnierz, żołnierz, no żołnierz to żołnierz. Tak więc widać, że jesteśmy takim prawackim, samczym społeczeństwem. To jest głupie generalnie, bo, bo żołnierz dzisiaj nie, dzisiaj się nie wygrywa wojen żołnierzami, tylko maszynami, rakietami, dronami i tak dalej. Więc natomiast plus to zachowanie, tak, że wysłowić się bez i tak dalej. Kolejna rzecz to i zabawa trochę konwencjami. Niektórzy się czują, czują właśnie od razu źle, jeżeli coś nie stereotypowo, czegoś nie zrobią stereotypowo, to od razu czują się jak ryba wyrzucona z wody. Nie? I na...
Że muszę pójść na mszę. Dlaczego? Bo zawsze chodzę. Albo muszę napić piwa. Masz tu wino. Wino jest dla edałów. Ja chcę piwo, piwsko, kurwa. No, i coś takiego, nie? Czyli ja bym chciał, żeby taki Poloczek, który mówi, że wino jest dla edałów, po, po, pogadał z takim hiszpańskim nacjonalistą, bo on by mu wytłumaczył, kto tutaj jest kim i kto jest pendejo. W każdym razie, ale zabawne jest to, bo w krajach, gdzie wino jest pite przez obie płcie, a nie tylko przez kobiety i elity, nie? W każdym razie, um, um, więc to jest zupełny jakby przypadek, czyli na przykład to, co swojskie, to coś, to jest dobre, bo to jest takie, co zawsze żrymy, a to, co jest takie dziwne, jakieś sushi, to niby jadł robaków, nie? Coś takiego. No ale dobra. W każdym razie kolejna rzecz to jest, i dlatego na przykład na konferencjach wszyscy muszą mieć niestrawność, bo musi być kotlet i ten pieczy, pieczeń po sarmacku nadziewana węgorzami, że wszyscy srali tydzień po tym, po tej konferencji, no bo jakże to tam jakieś sałatki dać, to przecież nie, bo to edal skowe, prawda? Ale jest jeszcze inna rzecz i ta rzecz jest trochę bardziej skomplikowana. Dlaczego oni mogą myśleć, że wszyscy jesteśmy edałami? Otóż yy, generalnie jest tak, że prawica różni się od lewicy i od liberałów tym, że walczy tylko o swoje. Tylko o swoje. To znaczy prawica walczy, na przykład jak ktoś jest prawakiem i na przykład ma jakąś pracę komputerową na przykład, jest młody, jeszcze go nie bolą kości, nie ma reumatyzmu i go dupa nie boli, to chce, żeby cała, wszystko mu szło na rękę i niczego podatku nie płaci, no bo jakieś tam staruchy tam będą ten, nie? Więc on na przykład walczy o swoje, czyli żeby nie płacić podatków i tak dalej. Jak jest stary, to wtedy już chce dostać pięćset plus i głosuje na PiS, czyli tą drugą prawicę. Czyli prawak jest przyzwyczajony myśleć, że każdy walczy o swoje i tylko o swoje. Lewak jest dziwny dla niego, bo chce na przykład dostępności mieszkań nie tylko dla siebie, dajmy na to, że ten lewak nazywa się Staszek Lewandowski na przykład, nie? Albo, ale weźmy jakiegoś kogoś prawdziwego, na przykład Jana Śpiewaka, tak? Jan Śpiewak chce dostępności mieszkań nie tylko dla siebie, dla Śpiewaka, tylko dla w ogóle ludzi szeroko. To jest dziwne dla prawaków. E, ty Śpiewak, ty pewnie chcesz, kurwa, tych mieszkań tylko dla siebie. Dlaczego tak prawak myśli? Bo prawak chce zawsze tylko dla siebie. Ja jestem katolik i wszyscy kurwa mają być katolikami, a nie jakaś tam tolerancja z Brukseli, nie? Na przykład.
Ja jestem komputerowcem, mam dwadzieścia lat i nie będę płacił podatku, głosuję na Mentzena, żeby nie płacić podatków. Ja, ja uważam, że należy oddać zawierzyć Polskę Matce Boskiej, zagłosuję na Grzegorza Brauna, bo on chce zawierzyć, czy krótko mówiąc, chuja z wszystkimi, co nie chcą tego, nie? A, P, a, P, a pisowiec, ja chcę pięćset plus na Bachora, a wyciągnąć z portfela tym zmurszałym elitom z P O i włożyć do mojej kieszeni. Tak? Czyli oni są przyzwyczajeni, więc dla nich taki Jan Śpiewak, który mówi, byłoby fajnie, gdyby były mieszkania dostępne dla wszystkich. Jak to dla wszystkich? Dla takich jak ty chyba. Bo my, prawaki, zawsze tylko dla takich jak my chcemy nachapać. A nie, a, a wy mówicie, że dla wszystkich, to pewnie dla nikogo. Albo dla jakiejś małej grupki iluminatów, albo innych reptilian, nie? No, tak jest, tak jest ten. A na przykład jak liberał z kolei mówi, bo liberał to niektórzy liberałowie są za tymi mieszkaniami komunalnymi, a niektórzy nie są. Ja akurat jestem, ale są liberałowie, którzy nie są, więc tu nie, tutaj inne, ale tutaj jest na przykład tolerancja religijna i także tolerancja dla osób nie, niereligijnych. No to my chcemy, żeby ona była dla wszystkich. Nie tylko, że tolerowani będą katolicy i Piotr Napierała jako ateista jedyny tolerowany w Polsce. Nie. Ja chcę, żeby wszyscy ateiści byli tolerowani. Napierała, co ty kombinujesz, kurwa? No więc jeżeli na przykład lewak i liberał chcą, żeby geje byli traktowani jak ludzie, tak? No to, no to pewnie sami są edałami, tak? Tak to działa. Rozumiecie, bo prawak umie tylko walczyć o swoje, o nic innego nie umie. Nie umie walczyć za kogoś innego dobro. Dlatego. To są ludzie po prostu pozbawieni no tej tak zwanej, nie lubię tego słowa, ale empatii i um, yy, no i, i to jest, to jest to, nie? Że oni nie są w stanie sobie wyobrazić, że ktoś walczy nie tylko o swoje, tylko o to, żeby, czyli na przykład tu nie chodzi, na przykład, że mi nie chodzi tylko o to, żeby tolerowani byli tylko ateiści. My by się lepiej żyło, byłoby fajnie, ale wtedy byłby problem, bo na przykład ja mam wielu znajomych, członków rodziny wierzących, no to co? To, to oni by byli źle traktowani, a ja dobrze jako ateista w społeczeństwie, w Republice Polskiej ateistycznej. No nie, ja chcę, żeby dobrze był traktowany ateista, był tak samo dobrze traktowany jak katolik, protestant i prawosławny i muzułmanin i tak dalej, tak?
Tak samo dobrze, a nie bardziej. A oni są, ja jestem katolik i kurwa ma być po katolickiemu, a jak nie po katolickiemu, to będziemy podpalać kościoły protestanckie, uczelnie i aborcyjne kliniki i aż będzie wszystko katolskie. Więc oni myślą, że to jest takie samo, tylko z naszej strony. Będziemy wszystko rozpierdalać, aż będzie tylko ateiści zostaną. Tak? To jest coś takiego. Więc oni nie są w stanie, więc oni myślą, że my wszyscy jesteśmy gejami, chcemy udupić katolicką rodzinę, żeby się dzieci nie rodziły i takie tam. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Tak, niektórzy mówią, że prawactwo ma jakieś tam ciało migdałowate czy jakieś inne gówno, troszkę większe czy coś i mają większą podatność na różne strachy społeczne. I to może skutkować konserwatyzmem. No, może tak być. Także, także tak to wygląda, nie? Ja nie wiem, czy tu chodzi tylko o bezmyślność, bo prawaki potrafią się wykazywać do, daleko idącym sprytem. Na przykład bezmyślni ludzie nie potrafią tworzyć takiej propagandy, jaką tworzy Konfederacja czy PiS. Więc to nie są kompletne, kompletni idioci. Natomiast y, oni są oczywiście pozbawieni, oni są prymitywni. Oni nie są głupi, oni są prymitywni, to nie jest to samo. Czyli, y, czyli oni myślą, że jak my na przykład chcemy, żeby geje i lesbijki były traktowani, traktowane, traktowani tak samo dobrze jak inni, to pewnie sami jesteśmy nimi, bo inaczej to no. I ja na przykład osobiście uważam, że ciało męskie jest dosyć paskudne, tak, ma wszędzie włosy, włosy na dupie, jakieś jaja zwisające, jest to dosyć obrzydliwe, tak? I oni sobie też często wyobrażają, że natomiast ciało kobiety, no to niam, niam, niam. Ale chodzi tutaj o to, że um, y, oni sobie sami czasami na przykład, czasami to wychodzi, jak na przykład ktoś mówi, co sądzisz o małżeństwach homoseksualnych, nie? A prawak od razu zaczyna sobie wyobrażać i mówi, no co, ja bym nie mógł. <laughs> Nie chodzi o to, że ty byś miał coś robić, tak? Strasznie śmieszne to jest. Ja bym nie mógł. W każdym razie, w każdym razie tak to, tak to wygląda. Więc a emigracja to jest zupełnie inne zjawisko, no bo nie mogą podejrzewać, że jesteśmy imig- imigrantami, tak? No bo nie jesteśmy, chociaż mogą mówić, że jesteśmy nieprawdziwymi Polakami, ale z drugiej strony i mówią, natomiast, bo jesteśmy krytyczni w stosunku do polskiej propagandy, na przykład sukcesu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zabawne jest, prawactwo nie wali lesbii, tylko wali do lesbii. Taka jest różnica raczej. W każdym razie Tworzą propagandę, która jest skuteczna, a to też nie jest taka, takie, takie głupie wcale. Natomiast oni są rzeczywiście pozbawieni jakby takich jakby takiej, takiej wyobraźni trochę, że walczą o jakieś tam standardy i oni potrafią tylko walczyć o to, żeby dla nich było więcej mięcha, więcej kasy i tak dalej, nie? Więc tak to mniej więcej wygląda. Um, także, także tyle. No. E, <laughs> bez mentalności polskiego katola. No jeżeli zależy, jak ty rozumiesz ten nacjonalizm, może rozumiesz go jako patriotyzm ekonomiczny, wtedy okej. No, w każdym razie zabawna, zabawna rzecz jest taka, że oni y, y, automatycznie widzą siebie. Zawsze są skupieni na sobie, czyli jeżeli oni, jeżeli ktoś na przykład uważa, że społeczeństwo zyska, jak będzie mniej w nim napięć, no to dajmy tym gejom wreszcie spokój, niech sobie będą tymi gejami, niech mają te małżeństwa i tak dalej. To to jest, to, to ja na to patrzę jak na zmniejszenie napięć społecznych po prostu, tak? Bo po co ma być tak, że ci ludzie są zepchnięci do podziemia, tak? Bo to, bo to tym skutkuje. Um, natomiast oni patrzą na to w zasadzie, że jak ja tak uważam, to pewnie wcale nie o to mi chodzi, chociaż chodzi o to zmniejszenie napięć społecznych, tylko na pewno sam jestem gejem, bo, bo się za nimi wstawiam, nie? I jak, nie wiem, jak powiem coś dobrego o Żydach, to jestem Ydem, jak powiem coś dobrego o imigrantach, to jestem nieprawdziwym Polakiem, bo imigrantem chyba nie, no bo nie wyglądam jak imigrant i tak dalej. To kiedyś było, że jak to było, że ci, co krytykują gejów, to są sami kryptogejami, kiedyś była taka bajka, a taka, taki, takie memy, a ci, co są, nie lubią czarnych, to są kryptomurz... Co, co, co? <laughs> Więc z tym jest trochę trudniej. No, także um, no widzisz, a ja nie szanuję Fidela Castro, bo to był morderca i dyktator. O, Zychowicz będzie miał jakąś wyjątkową kanalię w programie. No może i będzie miał. Mnie nie, nie interesuje, kogo on tam ma w programie. Mnie interesuje tylko to, co Zycho robił w książkach swoich, gdzie fałszował historię i generalnie poza, poza poddaniem, poza zawieszeniem znaku zapytania nad Powstaniem Warszawskim, to Zychowicz nie zrobił nic wartościowego. Wręcz przeciwnie.
A to, bo to czasami jest, tym bardziej łatwo im to twierdzić, bo to czasami jest prawda. To czasami jest prawda. Ale czasem jest też tak, że dawni komuniści zostają prawakami. No tak, oni się wszystkiego boją. Konserwatyści się boją wszystkiego. Oni się boją ateistów, boją się tam innych takich rzeczy i tak dalej. Wypierają swoje emocje, żeby nie doznać dysonansu. Bo ja wiem, ja myślę, że prawactwo właśnie myśli, myśli emocjami i oni kompletnie nie są w stanie sobie wyobrazić walkę dla kogoś innego w ogóle. Na przykład jak ja się zastanawiam, jak wygląda prawacki, prawacki i lewicowy żołnierz na przykład. Z tego by wynikało, że prawacki żołnierz walczy za takiego typowego skarpeciarza, grillarza, katola, natomiast za kraj naprawdę to walczy żołnierz postępowy, liberalny lub lewicowy. Natomiast za y, prawak walczy chyba... No i jeszcze oczywiście trzeba pamiętać, że sześćdziesiąt pięć procent żołnierzy każdej armii to są ludzie, którzy sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent to są ci, co po prostu nie mieli co ze sobą zrobić, to poszli do armii. Nie? Mało jest takich żołnierzy z powołania, tak samo jak jest mało księży z powołania. No. Ci, którzy sięgają po władzę dyktatorską, to są często sami dosyć debilowaci, więc to tak to wygląda. Było niewiele dyktatur sensownych w historii. Marquis de Pombal może w osiemnastym wieku w Portugalii, Miguel Primero de Rivera w Hiszpanii. No, to, to, to tak, ale, ale ciekawe jest to, że właśnie oni, konserwatyści, wymyślają takie właśnie bajeczki, że tam liberałowie to są gejami i chcą, i wcale im nie chodzi o to, żeby społeczeństwo miało mniej napięć, tylko chodzi o zniszczenie rodziny, bo właśnie wtedy będzie, nie wiem, wszyscy się staną gejami. Nie, nie, nie wiem, jak to działa, ale sam fakt, że oni myślą, że nam chodzi o coś innego niż nam myśli, niż, niż nam chodzi, dlatego, że nie są sobie w stanie wyobrazić, że ktoś walczy za coś innego niż yy, nachapać się dla mnie i takie jak ja. Nie? Na tej zasadzie.